Hej, cześć, dzień dobry, z strony Dodajek, aka Christopher, aka Kordian. Przychodzę dzisiaj z nowym odcinkiem na moim kanale. Odcinek będzie poświęcony planami czytelniczymi na 2023 rok, czyli 23 książki na 2023 rok. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy ten odcinek. Za dużo o tych książkach nie powiem, bo większość tych książek, prawie wszystkie nie czytałem ich i nie wiem, o co w nich chodzi tak naprawdę. Czytałem tylko opisy, bo jak mnie zaciekawiło okładka czy coś, to brałem, że want to read i tyle na moim Goodreads. I tak, taka szybka autoreklama, zapraszam was na mojego Instagrama i na mojego Goodreadsa. I tak, to było już tyle, więc zapraszam was do oglądania. Na początku wam pokażę książki, których nie mam tutaj fizycznie i nie mam ich zakupione, więc wam wkleję zdjęcia i wam powiem, no wiecie, powiem wam po prostu, <laughs> jakie książki chcę przeczytać na początku. Więc pierwszą książką, którą chciałbym przeczytać w jakiejś części 2023, będzie to Heartstopper drugi tom. Po pierwszym tomie, jak wiecie, po moim wrap-upie z sierpnia, bardzo mi się ten tom spodobał i ja tak naprawdę przeczytałem ten pierwszy tom po obejrzeniu całego pierwszego sezonu Heartstopper, który był dobrze zrobiony i niósł ze sobą dobry morał. No i tak naprawdę jak obejrzałem ten pierwszy sezon Heartstopper, to zaspoilerowałem sobie tak naprawdę dwa tomy książki, czyli no, tak naprawdę dwa tomy komiksu, więc ajdź, chile, no cóż, no bywa i tak. <laughs> Ale no chciałbym czytać właśnie w 2023 Heartstopper. Ciekawe, czy mi się to uda. Bo szybko się czyta komiksy, bardzo mi się podoba taki format komiksów i taka historia tam zawarta. No i tak naprawdę to jest patronat Madzi z Getbooki, więc I love it. Następnie będzie to materiał na chłopaka. Potrzebuję takiej książki w podobie do Red, White and Royal Blue i Heart Comfort. Po prostu tak dla odstresowania się. Wiem, że Nikola z kanału Dr. Book polecała tą książkę, więc mnie też ona zaciekawiła opisem. No i chciałem po prostu ją przeczytać, więc może mnie zaciekawi. Fajną ma okładkę, fajną ma szatę graficzną, więc... Następnie 10 tysięcy drzwi. Chyba jestem ostatnią osobą, która przeczyta tą książkę, bo każdy ją już na BookTubie czytał, czy to na przykład bestsellerki Marta i Ania, czy to Zuza z Zaksiążkowane, czy Nikola Dr. Book bądź Madzia Getbooki, czy też Martusia z Do Góry Książkami. Praktycznie chyba wszyscy ją czytali, tylko nie ja, więc troszkę mi przykro, bo jestem ostatnią osobą i tak czuję się samotny trochę z tym, <laughs> ale chcę przeczytać, chcę zobaczyć i dlaczego był taki zachwyt na tej książce, albo dlaczego tej książki nie lubiły pewne osoby, więc chcę po prostu mieć swoje zdanie, chcę dowiedzieć, czy mnie ta historia urzeknie, czy nie, co z tej historii wyniosę. I następną książką będzie to Lopif, czyli Legenda o popiołach i wrzasku bestsellerek, czyli Anny i Marty, więc nie mogę się doczekać, bo jakby Chcę przeczytać książki, które są wydawane przez dziewczyny. No jeszcze dziewczyny są z Łodzi, więc się cieszę, bo to jest fajne. I czytam teraz ostatnią godzinę. Jestem bardzo zadowolony z tej książki. Bardzo mnie wciągnęła ta historia, bardzo się cieszę z tej historii i jest bardzo przepięknie przeprowadzona i wartka akcja jest i po prostu jest fajnie. Jestem właśnie ciekawy, jaka będzie kolejna książka dziewczyn. No i teraz będziemy już mogli iść z fizycznymi książkami, które mam u siebie już pewien długi czas na moich półkach, na mojej biblioteczce i chciałem właśnie w tym roku je przeczytać. Czy mi się to uda, to nie wiadomo. Zobaczymy. <laughs> Ale chciałbym. Nie wiem kiedy, ale chciałbym jeszcze w tym roku je przeczytać, więc pierwszą książką, którą mam pod ręką, znaczy kolejną książką, którą mam pod ręką, będzie to drugi tom Zmierzchu, czyli Księżyc w Nowiu. Mam tą książkę w wydaniu kieszonkowym, pocketowym, że tak to powiem. No, pewno będzie mi się to ciężko czytało. Może będzie chwila audiobooka. Zobaczymy. Bo jakby chcę przeczytać, chcę się dowiedzieć, co jest w tym drugim tomie i jak to było zawarte w książce, bo oglądałem tylko właśnie wersje filmowe i też mam właśnie wersje okładkowe na książce, bo jakby bardziej mi się podobają te okładki niż te pierwsze oryginalne Zmierzchu. Możecie wiedzieć, pewno znacie już moją opinię, a jak nie, no to odsyłam was do mojego wrap-upa z listopada. Tam mówię o moją opinię na temat pierwszego tomu Zmierzchu. Ciekaw jestem, jak to zostało przeprowadzone w książce, bo oglądam właśnie wszystkie filmy Zmierzchu kilkanaście lat temu za dzieciaka, <laughs> że tak to powiem. I jakby chcę przeczytać kolejną część Zmierzchu i kolejne rozterki Belli i Edwarda i tego, jaką oni będą mieli historię tutaj zawartą. I po tym właśnie po skończeniu tej książki chciałbym znowu zrobić sobie rewatch tej drugiej części i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Następnie mam Czerwoną Królową. Dawno się o tej książce już nie słyszało na polskim czy zagranicznym booktubie. Ja ją mam już pewien czas na swojej półce. Pamiętam, że na YouTubie znalazłem fragment audiobooka i mi się spodobał właśnie ten audiobook i zaznaczyłem sobie wtedy te 2 lata temu, w 2020, że One to Read, że chcę ją kiedyś przeczytać. No i teraz mam ją u siebie i ciekawe, czy mi się to spodoba, czy nie, i ciekawe, jaka tam będzie zawarta akcja, losy tej głównej bohaterki Marii, która była urodzona w 302 roku i co tam się zadzieje. Bo podoba mi się ta okładka i sugeruję, że tam będzie jakieś królestwo, zamek, cokolwiek, co będzie Co mnie urzeknie i co mi się może spodoba. I jestem ciekaw właśnie swojej opinii, bo chcę przeczytać. Nie jest aż taka gruba, bo nie jest. Więc może się będzie ją szybko czytało, bo też ma duże światło na stronie. No jestem ciekawy tego. Nie mam kolejnych tomów, bo są trudno dostępne i szkoda. I zobaczymy. Najwyżej będę tylko jeden tom przeczytany. Ale to nic. Następnie Mechaniczny Anioł, czyli powrót do Cassandry Clare i do świata Nocnych Łowców. Od skończenia szóstego tomu Darów Anioła. Chcę wrócić do Cassandry Clare, bo tak naprawdę jak wiecie bądź nie wiecie, od Cassandry Clare się wszystko zaczęło. W 2016-2017 tego czasu czytałem mniej lub więcej książek i teraz więcej czytam książek i to jest właśnie wspaniałe, że mogę mieć taki powrót do Nocnych Łowców i do tego, co mnie tak naprawdę urzekło w tych książkach i taki powrót do korzeni. Mam taki po prostu sentyment do tego i do tej autorki, że no, dzięki niej zaczęło się to wszystko i dzięki niej zaczęła się moja historia czytelnicza z fantastyką, z serią Nocnych Łowców, z serialem Shadowhunters i z tym wszystkim. Ciekawy jestem, jak właśnie wyjdzie ten tom w tej trylogii Diabelskich Maszyn. No, będzie fajnie, bo Anglia, Londyn chciałbym też kiedyś zwiedzić, <laughs> jeżeli będzie mi to pisane. No i zobaczę, czy dalej mi się spodobają Nocni Łowcy i co z nich wyniosę i jaka będzie moja opinia. Później mam Magiczny Ekspres, czyli fantastykę młodzieżową. Ja właśnie ten pierwszy i drugi tom, który mam, czyli ten żółty tom, który tutaj jest. Chciałbym właśnie w tym roku przeczytać Magiczny Ekspres, ale ten Magiczny Ekspres, czy pierwszy i drugi tom, czy tylko i pierwszy, chciałbym właśnie przeczytać jadąc pociągiem, bo myślę, że wtedy będzie czuć najbardziej ten klimat tej całej historii fabuły i będzie wyjątkowy, bo od dłuższego czasu chcę tą historię przeczytać, bo wiem, że Zuza Zaksiążkowana i Nikola z Doktor Book bardzo je polecały i bardzo mi się spodobały. No i też nie wiadomo, kiedy wyjdzie trzeci tom, więc mogę szybko nadrobić i wtedy będę czekał z wyczekiwaniem na kolejny. A myślę, że to mi się spodoba, bo to jest właśnie motyw szkoły w pociągu, w ekspresie. I to trochę mi przypomina Harry'ego Pottera. Ale najbardziej właśnie motyw nauki i motyw tego pociągu, bo fajnie się jeździ pociągiem i się czyta książki, więc łączyć pasję z przyjemnością jest to rzecz fajna. Więc zobaczymy.
Ja przepraszam, że ja nic nie mówię o tych książkach, ale tak naprawdę nie mam co opowiadać o tych książkach, bo to są tylko moje plany czytelnicze na ten rok. I dopiero gdy je przeczytam, to będę miał szersze i większe zdanie na ten temat, więc tylko wam po prostu pokazuję książki, które chcę przeczytać i to tyle. Więc nie złoście się na mnie, że będę mówił mało, albo będę się powtarzał pewnymi zdaniami czy słowami. Następnie nie mogło to zabraknąć Arystotela i Dante odkrywają sekrety wszechświata, a tak naprawdę wziąłem ją w tym roku tutaj dlatego, iż wyszedł, albo wyjdzie zaraz drugi tom Arystotela i Dante, więc chcę przeczytać z moją przyjaciółką i zobaczyć, czy mi się spodoba, co w tej historii tak naprawdę jest takiego wspaniałego, wyjątkowego, pouczającego i mądrego, że osoby z BookTube'a, które darzę autorytetem, który uwielbiam, mają patrona nad tą książką, nad drugim tomem i no się cieszę i chciałbym przeczytać już teraz. <laughs> Tutaj opowiada właśnie historię o dwójce bohaterów tytułowych Arystotele i Dante, którzy poznają ze sobą, odkrywają tak naprawdę świat, życie siebie, poznają siebie, zaprzyjaźniają się i tworzą własną historię. I to jest niesamowite. No i jak zaczynamy być na fali fantastyki, no to nie mogło też zabraknąć Vortex, czyli pierwszy tom chyba duologii czy trylogii, opowiadający o dziewczynie, która zmieniła świat. I żyją tutaj w Londynie, w Nowym Londynie, w którym są wyścigi jakichś vortexów i właśnie te vortexy, czy to zwycięstwo, które było tutaj, zniszczyło świat ileś tam lat temu. I tutaj właśnie ta dystopijna wizja świata, w którym główna bohaterka no, musi uratować to wszystko. Jak ona to zrobi i czy jej się to uda, nie wiadomo. Who knows? I don't know. Więc zobaczymy, kiedy ją przeczytam, to się dowiem i wam powiem. Więc jestem ciekawy. No i po prostu podoba mi się ta okładka, bo jest fajna. W tym roku też nie mogło zabraknąć Pretty Little Liars. Pretty Little... Pretty Little... Tutaj nie mogło zabraknąć Słodkich Kłamstewek, czyli Pretty Little Liars, czyli mojej kochanej serii książek na Todo el Mundo Mundial i serialu Todo el Mundo Mundial, który ja kocham i o którym już wiecie, bo non stop o nim trąbię. <laughs> To jest już kolejny 10. tom losów dziewczyn i tego, co się działo po poprzednim tomie, więc jestem ciekawy, szybko się właśnie czyta tą książkę i tą serię, więc kiedy przysiądę do niej, to ją przeczytam na raz czy na dwa razy, jeżeli będę miał wolny czas. I no, chcę wrócić do tego świata i do dziewczyn, bo kocham je na Todo el Mundo Mundial. Następnie chcę wrócić do Czasu Żniw, czyli drugiego tomu, czyli Zakon Mimów, bo ostatnim razem czytałem pierwszy tom rok temu, ponad rok temu, bo w lipcu 2021.
I długą przerwę sobie zrobiłem od tej serii, a chciałbym wrócić do Paige, do tego świata i do historii, która Samantha Shannon pisze, bo pierwszy tom mnie zwalił z nóg. Zapraszam Was do mojego reading vloga, pierwszego chyba na tym kanale moim, który nagrywałem. Jest wspaniały ten pierwszy tom i nie mogę się doczekać, jakie losy będą dalej i co będzie dalej musiała Paige przeżyć i czym nas Samantha Shannon zaskoczy w drugim tomie. Następnie z polecenia Alex and the Books chcę przeczytać Nic wam nie jestem winna. Naprawdę ciekawi mnie ten tytuł i ta opowieść, która jest zawarta, bo tutaj poznajemy dziewczynę, która idzie na przyjęcie czy na imprezę, uprawia seks z dwójką chłopaków i nagle do sieci trafiają jej nagie zdjęcia, SMS-y, dostaje pogróżki, hejt na nią wielki spływa i to są wiele jest trigger warningów, przed którymi Alex nas ostrzegała i zapraszam je też do jej wrap-upa, w którym ona mówi o tej książce. I ja jestem ciekawy, bo tutaj właśnie jest ukazana, jak to Alex mówiła, historia właśnie tej dziewczyny, która no, musi się zmagać właśnie z tym hejtem, z tym, co tutaj jest, z czym ona się musi zmierzyć, spotkać i tak naprawdę, co ja wyniosłem i co też napisałem w komentarzu u Alex, to to, że dlaczego to każdego obchodzi, co kto z kim robi? Jakby wchy, bo ja tego nie rozumiem. Niech się każdy zajmie swoim własnym życiem i nikt nie ocenia kogokolwiek, co kto robi, z kim robi i gdzie robi, bo to nikogo nie powinno to obchodzić. I ja chcę przeczytać tą książkę, bo chcę mieć właśnie swoje zdanie na ten temat, albo po prostu dopowiedzieć to, co teraz wam powiedziałem. No i myślę, że ta książka trafi do mnie i czegoś mnie naucza, bo zostawi mnie z pewnymi refleksjami na dany temat. Później mam 13. opowieść Dane Setterfield, jak dobrze to wymówiłem. To jest ukochana książka Alex and the Books. Zuza ją lubi, Nikola też ją lubi, moja przyjaciółka też ją lubi, <laughs> bardzo ją uwielbia. Ja też chcę być w kręgu tych osób, które uwielbia 13. powieść. Tutaj mam przepięknie przeprowadzoną opowieść, którą opowiada nam pewna osoba i możemy poczuć się wyjątkowo czytając tą książkę, bo każdy się nią zachwyca, każdy ją wspomina dobrze, wzrusza się na niej i ja też się cieszę, bo dostałem tą książkę właśnie od mojej przyjaciółki na moje 20 urodziny. I to jest wyjątkowy prezent i wyjątkowa to jest książka, bo dostałem ją od wyjątkowej osoby. I właśnie mam tutaj też dedykację. No myślę, że ta dedykacja jest tak bardziej dla mnie osobiście, ale chcę ją przeczytać, bo jej. <laughs> Myślę, że mi się spodoba, bo jak wiem, mamy tutaj przepiękne, przepiękne pióro, przepiękny styl pisania, przepiękną właśnie tutaj opowieść, historię i no myślę, że zachwyci mnie i będzie wyjątkowa. Następnie na fali TikToka i na fali dram <laughs> czy opowieści o tej książce na Instagramie, ja też chcę po nią sięgnąć. I mamy tutaj If End With Us Colleen Hoover. To jest moja pierwsza książka Colleen Hoover, którą ja przeczytam. Jestem ciekawy, jakie ja będę miał zdanie na temat tej książki, bo zdradzę wam też, jak już tak mówię, to kupiłem dzisiaj z moją psiapsi z liceum, Milenką Hopeless, Colleen Hoover tak samo. I jak się to też mogę tutaj dodać tą książkę do tego mojego TBR-u, tak wstępnie, bo chcę przeczytać i to jest fajne. Może mi się spodobać, może nie. Będę nowe update'y wraz z moją psiapsi z liceum. No, a wracając do If End With Us, Nikola ją czytała, Alex ją czytała, podczytany ją Adrian czytał, reszta osób z BookTube'a i Bookstagrama. I właśnie ja też chcę ją przeczytać. Chcę zobaczyć, czy mi się ona spodoba, czy nie, bo wiele osób jest to podzielne zdanie, bo wiele osób ją lubi, jest do niej średniawką, bo cię nienawidzi, bo ma tutaj ciężkie, trudne i chamskie i dziwne trigger warningi, ale ja chcę wyrobić swoje własne zdanie na temat tej książki i ma po prostu fajną okładkę. To właśnie, i z tego co ja wiem, to właśnie Colleen Hoover opisze bardzo książki oparte na romansie, bardzo młodzieżówki, oparte na seksie, oparte na bad boyu i dziewczyny, która się zakochuje w tym bad boyu. No i historia, która jest tutaj zawarta, może być ciekawa, więc zobaczymy, czy mi się spodoba. Nie mogło też zabraknąć Berła Światła od Mary Wolfe. Po skończeniu mojej trylogii Trzech Czarownic ja bardzo chętnie sięgam i zakupuję kolejne książki wydawane przez wydawnictwo Jaguar Mary Wolfe, bo Mara Wolfe była moim odkryciem w tamtym roku, bo mi się spodobała seria, trylogia Trzech Czarownic, najbardziej trzeci tom, bo przy trzecim tomie się popłakałem. I właśnie chcę przeczytać też tą kolejną trylogię. Tutaj opowiada właśnie o zatopionym miastu, o aniołach, demonach, o starożytnym Egipcie, a anioły i demony i Egipt to Kiedyś to była moja fascynacja za dzieciaka, więc może jak wrócę do tego teraz tutaj i w nowej odsłonie, w nowej historii, to mi się spodoba i będę miał fajne refleksje i wyrażenia na temat przeczytania tej książki. I też właśnie wyszedł już drugi tom. I jakby jak przeczytam w którymś miesiącu Berro Światło, to mogę zakupić kolejny tom i mieć no dwa tomy za jednym zamachem. <laughs> Więc taki deal. Więc no jestem ciekawy, jak to ta historia będzie przeprowadzona, bo no nie wiem, czy coś pobije Trzy Czarownice. Więc jestem ciekawy. Na fali też mojego zapału i polubienia nauki i uczenia się i nauki i szkoły w książkach, nie mogło tutaj też zabraknąć Uwolnionej Tary Westover. Jakby przeważnie każdy już czytał Uwolnioną. Na pewno ją czytała Nikola, Łukasz Talking Cloud, Alex and the Books. Nie pamiętam, czy Madzia z Getbook ją czytała. Zuza z Zaksiążkowanych chyba jej jeszcze nie czytała, ale chyba zamierzam przeczytać. No i ja jestem kolejny w kolejce, żeby przeczytać właśnie Uwolnioną. Opowiada tutaj historię dziewczyny, która wychowuje się w rodzinie mormońskiej i w tej rodzinie mormońskiej jakby edukacja nie jest ważna, nie jest na pierwszym planie, jakby jeżeli ktoś chce się uczyć i to jeszcze dziewczyna, to jakby każdy jest w szoku, każdy jest załamany, zdruzgotany i tak dalej, że jak to możliwe, dlaczego tak musisz, dlaczego tak robisz, tak nie możesz i tak dalej. A ona idzie na przekór temu wszystkiemu i chce to robić i to jest jej marzenie, to jest jej cel. Tak jak to u mnie w liceum, bo ja poszedłem sam z siebie do liceum i się ogromnie z tego cieszę, bo ja to robię dla siebie, bo ja się uczę dla siebie, bo ja chcę to zrobić dla siebie. Jakby ja poszedłem do liceum sam z siebie, bo sam z siebie chciałem i dla mnie jest ważna edukacja, bo jakby chcę się uczyć dla siebie i chcę spełniać swoje marzenia, żeby iść na studia, bo to jest dla mnie ważne i myślę, że ta książka dużo mi też ukaże losów tego, jak się uczyć, jak spełniać swoje marzenia i swoje cele, więc zobaczymy, co z tej książki wyniosę. Następnie cieszę się, bo zawsze gdy oglądam jakiś serial, czy no, przeważnie to serial, bądź jakąś bajkę czy coś odcinkową, zawsze chcę, żeby wyszła książka. I w końcu się doczekałem, bo oglądałem właśnie Winx Club, czy to Witch za dzieciaka. Teraz oglądałem właśnie Przeznaczenie Saga Winx i mam książkę Przeznaczenie Saga Winx, więc się cieszę. I jeszcze cieszę się, że to jest w wydaniu serialowym Netflixa z Avril Jakoś tutaj nazwisko jest, tutaj napiszę. Jakby chcę przeczytać tą książkę, jestem ciekaw, jak to będzie zawarte w książce. Bo serial oglądałem, mi się bardzo spodobał. Pierwszy i drugi sezon. Szkoda, że już nie ma więcej, bo już usunęli i nie próbują, nie będą wydawać już trzeciego sezonu. Ale mam dwie książki. Znaczy mam pierwszy tom, muszę zakupić drugi i jestem ciekaw, jak to będzie zawarte w książce. I na pewno opowiem o tym w Europie. Wam tak szybko powiem. Mam cztery książki, tak naprawdę więcej. Wszystkie są patronatami Alex and the Books. Więc kocham Alex and the Books i mam wszystkie książki, pod którymi ona ma patronaty i to jest niesamowite. I I love you, Alex, i mam nadzieję, że jak trafisz na ten film, to się ucieszysz z tego powodu. A ja chcę przeczytać wszystkie książki, bo tutaj wszystkie książki, które ty obejmujesz patronatem, są wyjątkowe i są pouczające, przepiękne, niosą ze sobą przepiękny morał i dużo się można z nich nauczyć. I ty przepięknie o nich jeszcze mówisz, więc I love you. Więc mam pierwszą książkę, którą mam pod ręką, mam Malibu Płonie, Taylor Jenkins Reid. No nie przytoczę wam, bo nie wiem nic o tej książce, wiem, że tylko Alex ma nad nim patronat i to się liczy. <laughs> Więc tak szybko, bo mi się zaraz bateria padnie w telefonie. Później mam Autobiografii, historia opowiadająca o dwójce chłopaków, którzy się poznają na warsztatach filmowych czy warsztatach pisarskich i między nimi dochodzi do uczucia, do poznania się, do relacji i tak dalej. Jestem ciekawy, co będzie zawarte w tej książce. Później mam Growing, dorosłą, przepiękna okładka jest, kocham takie kolory. Opowiada tutaj o dziewczynie, która została wykorzystana przez pewnego faceta i jak może sobie z tym radzić i tak dalej, więc no, bardzo ważne tematy i ja chcę przeczytać, żeby popłakać się, wzruszyć i też wynieść z niej dużo. Na koniec zostawiłem właśnie sezon luster. Opowiadam tutaj dużo jest właśnie w patronatach Alex and the Books i innych booktuberów, którzy objęli te książki, które są też patronatami Alex, trigger warningi i ważne tematy. Trigger warningi, które są zawarte na końcu czy na początku książki, to jest niesamowite. Opowiada tutaj historię o dziewczynie, która ma magiczny dar i przepiękna jest okładka, bo tutaj lustro to ładnie to komponuje ze sobą. I to mam jeszcze Hiszpanię i korzenie hiszpańskie, to dla mnie ogromne, bo to dla mnie trafi, to jest jest uroczo. <laughs> Więc chcę przeczytać i chcę dużo, dużo z niej wynieść, popłakać się także, ale mieć takie większe pole manewru i większą wiedzę na dany temat. Na koniec zostawiłem moje najukochańsze książki, które kocham na todo el mundo i kocham świętej pamięci pisarkę, która jest bliska mojemu sercu i bliskie mojemu sercu są te wszystkie książki, które ona napisała i które jeszcze wyjdą, mam nadzieję. Mam wybrać tylko jedną, ale pokażę wam wszystkie Trzy książki. I to są książki Lucindy Riley, czyli kocham Lucindę Riley na todo el mundo mundial. Jakby wszystkie książki Lucindy Riley mają coś w sobie, bo niosą sobą przepiękny morał, uczą nas życia takie, jakie jest i z każdym z bohaterów możemy się utożsamić. I kocham po prostu wszystkie książki, wszystkim książkom Lucindy Riley na pewno wystawię 5 gwiazdek. Pierwsza książka, którą mam pod ręką, leży już u mnie prawie 2 lata, ponad 2 lata. Jest to Dziewczyna z Neapolu. Wiem, że tutaj opowiada tylko książka o, podam tutaj główną bohaterkę, która poznała jakiegoś chłopaka i wiedziała, że chce zostać jej mężem. Musi zostać jej mężem. Ale na pewno, nawet jeżeli nie wiem nic o książce pewnej Lucindy Riley, bo już zapomniałem, to i tak, i tak mi się spodoba, i tak, i tak ją pokocham. <laughs> Później mam najnowszą premierę z 2021, Tajemnicę Fleet House. Fleet House, nie wiem, jak to się mówi, I'm sorry. Tutaj właśnie mamy powieść, którą Lucinda Riley napisała kilkanaście lat temu i zostawiła ją w szufladzie, żeby potem mogła ją dokończyć i wypromować i wydać na światło dzienne. Tutaj jest właśnie, poznajemy pierwszy thriller napisany przez Lucindę Riley, opowiadający właśnie o tej posiadłości, prywatnej szkole, w której dochodzi do pewnego zdarzenia, w którym no, główni bohaterowie muszą ją odkryć, co się tak naprawdę stało, dlaczego i tak dalej. Więc jestem ciekawy, bo kocham i są przepiękne książki wydawane przez wydawnictwo Albatros. I na koniec nie mogło zabraknąć jeszcze siódmego tomu mojej ukochanej książki z serii Siedem Sióstr, czyli Zaginiona Siostra. Też ona u mnie leży rok. <laughs> Więc wiem, ale ja odwlekam z książkami, które są wydawane przez wydawnictwo Albatros u nas w Polsce i książek Lucindy Riley, bo ja nie chcę tych książek kończyć, bo to są książki o mnie, to są historie, które ja chcę przeżywać, w których ja widzę cząstkę siebie i ja chcę tą cząstkę z tych książek mieć w sobie. I tutaj mam już siódmy tom, właśnie serii Siedem Sióstr i tutaj dowiemy się, kto jest tą zaginioną siostrą, jak ta historia zostanie przeprowadzona. Użycie reading vloga z czytania tej książki już niebawem, mam nadzieję, bo mamy taki plan z moją przyjaciółką, żeby przeczytać tą książkę w połowie stycznia, więc zobaczymy, czy mi się to uda, czy nie i jak ja się znowu popłaczę na tej książce i jakie będą moje przemyślenia, moje opinie, moje wstawki na reading vlogu. Po prostu te amo mucho i nie mogę się doczekać, kiedy przeczytam moją kochaną książkę na todo el mundo mundial. Więc I love you. I po tym długim filmie to już by było na tyle. Mam nadzieję, że <laughs> było w miarę fajnie i fajnie oglądało się ten film, w którym no mówiłem o książkach, o których nic nie wiem prawie. <laughs> Ale tak, więc to już byłoby na tyle bez dłuższego przedłużania. Mam nadzieję, że zostawicie po sobie ślad, napiszcie w komentarzu, jakie wy macie plany czytelnicze na 2023, a my się już widzimy w kolejnym odcinku na moim kanale. Do zobaczenia i pa!